Dzień dobry. A dzisiaj obliczymy sobie matematycznie, jakie są szanse wygrania w Lotto. Zapraszam do oglądania.
Zapraszam również na mój nowy kanał Okiem Ekonomisty, gdzie będę rozwijał i tłumaczył pewne kwestie oraz zagadnienia teoretyczne właśnie pod kątem ekonomicznym, ponieważ tak jak widzicie, po tym pierwszym filmiku już zainteresowanie niestety spadło. Taki ogólny wzór to jest P równa się jeden podzielić przez N K. I my ten wzór za chwilę sobie tutaj rozszerzymy i, i pokażę Wam, wytłumaczę, skąd się co bierze. Tak jak sami widzicie, N to jest, są te wszystkie liczby, których jest czterdzieści dziewięć, a K to jest sześć, ponieważ właśnie sześć musimy zaznaczyć. I to działa w tym przypadku. I teraz mamy tutaj rozszerzenie. Wiecie, mam nadzieję, na czym polega silnia. Na przykład jak mamy silnię z czterech, to jest cztery razy trzy razy dwa razy jeden na przykład, no nie? No i tutaj będzie aż czterdzieści dziewięć tego. Natomiast K silnia razy N, czyli te czterdzieści dziewięć minus sześć silnia. No i właśnie dokładnie tutaj to mamy rozpisane. I wynik nam tutaj wychodzi po skróceniu, ponieważ to można tutaj skrócić z sobą. Te czterdzieści dziewięć silnia i zostaje nam sześć silnia, czyli czterdzieści dziewięć razy czterdzieści osiem razy czterdzieści siedem razy czterdzieści siedem razy czterdzieści cztery, ponieważ tu wychodzi wynik z tego czterdzieści trzy właśnie, jak odejmiemy czterdzieści dziewięć odjąć sześć. Yy, więc nam zostanie tutaj jeden do niecałych czternastu milionów dla wygrania szóstki w totka. Może, nie wiem, czy wytłumaczyłem wam to dobrze, ale yy, tutaj już poniżej czterdzieści cztery nic nie robimy, ponieważ to się właśnie tutaj te silnie skróciły tutaj. Analogicznie policzmy sobie zatem, ile można trafić, yy, jaka jest szansa na trafienie pięciu z sześciu. W ten sposób. Yy, zobaczcie, tutaj już mamy piątkę, ponieważ trafiamy pięć z sześciu. Tutaj jest w dalszym ciągu czterdzieści trzy, ponieważ tyle liczb zostaje niewylosowanych. A tutaj analogicznie mamy czterdzieści dziewięć z sześciu, ponieważ właśnie taki, yy, wszystkie możliwe kombinacje dla tej całej gry. No, chyba tutaj skończyłem. Tutaj mamy rozpisane, dlaczego w naszym wzorze znikają te silnie po skróceniu. I zastosowujemy teraz ten, ten wzór, gdzie w liczniku wychodzi nam wynik dwieście pięćdziesiąt osiem, w mianowniku w dalszym ciągu jest to niecałe czternaście milionów, ponieważ tyle jest tych kombinacji wszystkich, a my trafiamy pięć z sześciu. W związku z tym szansa wynosi jeden do pięćdziesięciu czterech tysięcy dwustu jeden. Teraz analogicznie w ten sam sposób, bez rozpisywania już, wyliczmy sobie, ile zatem będzie możliwości trafienia czterech z sześciu, ponieważ teraz, jak widzicie, tutaj są cztery liczby tutaj trafione i dwie nietrafione ze wszystkich tutaj możliwości. A zatem wychodzi nam po skróceniu piętnaście razy dziewięćset trzy, czyli trzynaście tysięcy pięćset czterdzieści pięć w liczniku, znowu tutaj niecałe czternaście milionów w mianowniku, a zatem wynik to jeden do tysiąca trzydziestu dwóch. No i teraz dla trzech, ponieważ z tego co wiem, to za trzy też jest jakaś tam niewielka nagroda pocieszenia.
Yy, tutaj już analogicznie yy, te wzory już są skrócone bardzo. Jakby ktoś dalej nie rozumiał, skąd się to tutaj wzięło, to yy, mogę na maila podesłać rozszerzenie tego. Natomiast myślę, że i tak to jest wszystko zrozumiałe. Yy, sobie po prostu podstawiacie do tamtych wzorów z poprzedniego, yy, jak wyliczaliśmy tam dla sześciu. I wychodzi nam zatem wynik jeden do pięćdziesięciu sześciu przecinek cztery dziesiątych, czyli w zaokrągleniu to jest jeden do pięćdziesięciu sześciu. No i teraz dla tej drugiej gry, multi-multi, yy, gdzie załóżmy sobie już ten najbardziej optymistyczny wariant, gdzie skreślamy dziesięć różnych y, liczb y, z dwudziestu wylosowanych, z osiemdziesięciu możliwych. Ponieważ z tego, co czytałem, to tam można też mniej zaznaczyć, yy, można też mniej trafić, a i tak jakieś nagrody tam się pojawiają niewielkie. A więc lecimy. Tutaj zakładamy, że trafimy wszystkie dziesięć z dziesięciu. Tutaj mamy pozostałe liczby, których nie wybraliśmy do losowania. I tutaj są wszystkie możliwe wyniki tego yy, losowania, wszystkie te kombinacje, przepraszam. W związku z tym obliczamy. Ciach. Potem tutaj dalej nawet widzicie, w trylionach to jest, bo tyle wynosi właśnie ta yy, wynik tego działania. I po skróceniu daje nam to wynik jeden do osiemset dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy sześciuset szesnastu. A, przepraszam, już wiem, skąd się tutaj te sześćdziesiąt wzięło, ponieważ tyle właśnie wynosi sześćdziesiąt jakby tych niewylosowanych w tym losowaniu, a dwadzieścia wylosowanych. No, sam się dopiero uczę tego tak naprawdę, no ale chyba zrozumiałem wszystko. Po prostu trzeba mieć ten oto duży wzór w głowie, jego rozszerzenie i wiedzieć, gdzie co dokładnie trzeba podstawić.